Najstraszniejsze horrory Netflixa, obejrzałam je wszystkie i wybrałam najlepsze. Numer pięć. Rytuał. Grupa przyjaciół wyrusza w głąb lasu i trafia na dziwne symbole kultu i coś, co ich obserwuje. Ten film chwyta klimatem, czujesz chłód lasu, napięcie i niepokój. Numer cztery. Annabelle. Lalka jak z koszmaru trafia w ręce małżeństwa i zaczynają dziać się dziwne rzeczy, które przeradzają się w serię paranormalnych zjawisk. Totalny klasyk, który się nie starzeje. Numer trzy. Dom do wynajęcia. Wyobraź sobie, że wynajmujesz idealny domek na odludziu, jednak szybko okazuje się, że właściciele skrywają mroczną tajemnicę. Film świetnie bawi się naszą paranoją w tej klaustrofobicznej atmosferze. A ty co ostatnio oglądałeś z horrorów na Netflixie? Numer dwa to co dwadzieścia osiem lat do miasta powraca demoniczny klaun, który wykorzystuje najgłębsze dziecięce lęki. Jeśli boisz się klaunów, nie polecam oglądać tego filmu. I numer jeden. Policjant rozwiązuje niewyjaśnione przestępstwa, a wszystko zaczyna się łączyć z demonicznymi rytuałami i nadprzyrodzonym złem. Świetne połączenie kryminału z horrorem, czyli Zbaw nas ode złego.